Hej, cześć, witajcie z tej strony Avarion, to już jest niestety ostatni odcinek z Two Point Hospital. Czemu się znajdujemy tutaj? OBS ostatnio lubi mnie strasznie nienawidzić. I wywaliło mi przedostatni szpital. Robimy już ostatni szpital bez dodatku. Bo reszty są z dodatków, których ja nie posiadam niestety. Albo stety. Jeszcze, że powoli ta gra zaczęła już irytować, ale już co? Kurwa się wysłowić nie mogę. Przeszkol personel. Wylecz pacjentów 15 z chirurgii. Wylecz pacjentów z żółwi głowie. Czyli się zapowiada ciekawie. Zaczniemy tak ostrożnie. Zastanawiam się w ogóle nad jedną rzeczą ostatnio. Co to jest? Mamy nadzieję, że w ten sposób uda nam się skutecznie leczyć ludzi z żółwogłowi. Dobra, niech i tak będzie. Dobra, bo powiem tak, od razu zainwestowałem w takie coś, a brak funduszów do dalszych badań to jest
I've been informed that the local library is implementing a new policy this week.
zły pomysł.
Head librarian Penelope Stuffage, tired of so many people forgetting to return books, is threatening to sneak into our homes at night and recover any overdue volumes while we sleep.
Bo nie zaprzeczę, w tamtym szpitalu też miałem wtopkę. Dobra, tu gaśnica wystarczy i grzejnik.
So if you find your breakfast cereals arranged alphabetically and shelved by fiber content, don't be alarmed.
Tu i tu damy grzejnik. Powiedzcie mi jedną rzecz. Dobra, biorę ciebie.
It's just old Penelope doing her job.
Jeszcze obiekty. Recepcja. Zatrudnij asystent. Niech będziesz ty. Wybieram cię. <laughs> Diagnostyka. Takie najpodstawowsze budynki. Owszem, postawić. Gaśnica. Jakieś roślinki tu postawi się. To pomieszczenia. Nie pomieszczenia, tylko obiekty. Ławka.
Announcement.
Ławeczki.
Oh, nothing.
Tak, wiem, wiem. Nie możesz funkcjonować, bo nie ma personelu. Pielęgniarze. Mogę ciebie od razu wziąć, bo jesteś czytania. Ciebie mogę wziąć. Lekarz, mogę ciebie wziąć. Przeszkol personel. Dobra. Pierwszy pacjent, jak to się mówi. W ogóle ostatnio miałem takie przemyślenie, to już z innej beczki, żeby postawić serwer do Vintage'a. Ale szczerze, czy to się opyla? No, czasami tak, czasami nie, bo to jest dobre przemyślenie pod jednym względem. Pod takim względem, iż trzeba mieć ludzi do tego, żeby grali na tym serwerze. Ale też dwa, żeby mieć ludzi, trzeba mieć jakąś widownię. I się zwracam do was, czy nie chcielibyście na przykład pomóc zwiększyć jakby na ludu na tym kanale. Nie wiem, wyślijcie cokolwiek. Wbijajcie na Discorda, przesyłajcie z Discorda. Cokolwiek, mówię wam.
Thank you for choosing us for your injury, illness, or death.
Bo to będzie i dla mnie duża pomoc, i na przykład dla Dragona. To nie jest, że chcę jakąś reklamę zrobić czy coś, tylko po prostu miałem takie przemyślenie, czy po prostu wyraźcie się, co na to myślicie.
Today's sponsor is Rent-an-Eel.
Czy po prostu
Rent-an-Eel for all of your short-term eel-based needs.
serwer, który będzie.
This is Two Pence Radio.
Bo tak właśnie się myślałem, czy nie zrobić jako specjał na przykład czegoś takiego na 500 subskrypcji naszych. Owszem, no kosztowne to by było, żeby na przykład hosting wykupić. Ale tego się nie robi dla naszych widowni, nie? No już jest duża szybkość, tak? Nie widziałem nic. Przychód, wydatki. No, to mnie też martwi. Jedna przebieralnia to jednak za mało.
Those unable to find the hospital will not be considered patients.
Tak byśmy jeszcze obiekty.
O. No i klasa. No, jakoś to idzie do przodu. Jak ci badania idą? W połowie jesteś. Zarąbiście. Chirurgia. Mhm. Ja w ogóle mam już coś takiego, czy chirurgia? No jest coś takiego jak chirurgia. Tutaj. O, w ogóle też miałem ostatnie przemyślenie, czy byście nie chcieli... Czy byście nie chcieli na przykład serii z... Jak to się nazywa? Z Slime Rancher 2, bo posiadam coś takiego. Jedynie tylko czy chcecie coś takiego. To jest jeszcze wasze zdanie, no nie?
Doctor to research, please.
O Jezus, sterowanie porąbałem sobie. Kwiatki mogą być? Nie mogą być. No właśnie. Dobra. Lekarze. Mogę ciebie wziąć. Psychiatrii nie potrzebuję.
I'd like you to all think of a butterfly sleepily waving its colorful wings.
Mogę wziąć.
Isn't that a lovely image? Meanwhile, in the news today, the mayor has announced a 100% increase in our taxes.
To co? Obiekty. Ławeczki. W ogóle <laughs> nie robię tego jednego z lepszych dochodów, a mowa o maszynach. Słuchaj, bez kitu, ej. W sumie tu by można było postawić takie maszyny. No i klasa, no. I kasa wpada. To jest najlepsze. Aha, dobra. To mi się trochę nie podoba. Mam przeszkolić 10 personelu mam przeszkolić ogółem. Więc...
We have a VIP visiting the hospital.
Wiara do szpitala.
A mi się ziewa. Niedobrze. Dobra, powiedzmy, niech to będzie tu. Oni będą tak siedzieć, rozumiem, tak? To chcę wziąć. Kurwa. To. No. Zaakceptuj. Przeszkol personel. Pytanie w czym? Chirurga niech będzie. W sumie z chirurgii jeszcze niczego nie mam. Mogę cię wziąć. Ciebie też mogę wziąć. Z lekarzem na pewno to sobie wezmę. No i w sumie tylko tyle. Zdobyć nową kwalifikację. Nie teraz. Zdobyć nową kwalifikację. Dobra, z głowy przynajmniej będzie chirurg.
Hi. I'm Harrison Wolf, and welcome to Two Point Radio for a special show presented by Bungle Kids.
Ciąg dalszy tych badań poproszę.
Listen to some music while I find out where that noise is coming from.
30 tysięcy, no chyba ich coś tam delikatnie zaswędziało.
This hospital does not offer monetary support.
Stażyści.
O, i klasa. Przyda się na pewno. I będę sobie zaznaczył kolejny. Ile mam? 12 minut. A, w ogóle nie pomyślałem i nie zrobiłem tego pokoju całego odpoczynkowego dla nich. Czekaj, gdzie to jest? Toalety też, no, bez kitu. Ile to? 35 tysięcy, 50, 35. To... Aha, już nie mam 35 tysięcy. Kończą nam się pieniądze. No, spoko.
Nurse needed in general diagnosis.
Poproszę. Dochody. Rozbudowa. Zatrudnij nie, pielęgniarki. Niech będzie. Okej, okej. No i jeszcze to powinno już odhaczyć. Dobra, obiekty. Nie obiekty, tylko pomieszczenia. Pierwsze co, zaczynamy od toalet. Bo w sumie o toaletach zapomniałem, czyli w sumie o najważniejszej rzeczy.
Yo, yo, and hello. It's the Wolfman coming at you with some kid-friendly content here on 2 Point Radio. So here's some insidious advertising for the under 10s.
Jezu. Czasami nie ogarniam tych kamer. Kamery w tej grze.
Cheesy Gubbins contains as much milk as milk.
Pyk.
That doesn't sound right, but they don't care, do they?
Nad czym ja powinienem pomyśleć? Tak, to zadanie sobie już odhaczę. Co, czemu to co odwala? A mówicie, że tu macie zimno. W sumie to byśmy mogli dać.
No.
Training course complete. Class dismissed.
No idealnie dwóch. No i git. Ja co miałem zbudować? Miałem zbudować, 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 zbudować. Co miałem zbudować? Co miałem zbudować? Koszyk, gaśnica, fotelo i nie wiem, kwiatka tu i grzejnik. No grzejnik trochę w kijowym miejscu. Ale tu można grzejnik, no i git.
End of year approaching.
O, i klasa jestem na długo. Nie teraz i nie teraz. Z takiego już to powodu, że nie mam. Aha, żółwiego.
Turtle pet patients on the way.
Dobra. Przychód, wydatki, te pożyczki. 16 minut. Chyba dzisiaj będzie jeszcze nawet dłuższy odcinek. W ogóle, szczerze, jestem ciekawy, jakie macie zainteresowania. Bo moim na przykład zainteresowaniem, ja ogółem kończę szkołę technikum informatyczne z rozszerzeniem elektronik. Więc moim zainteresowaniem na przykład jest grzebaniem w komputerach, laptopach. Naprawiam w sumie laptopy i tak dalej. Gdzie to jest? Tutaj. Moment, bo straciłem myśl, bo się zastanawiam, <laughs> co ja tu robię. Dobra. Ja jestem na przykład, uczę się, więc mam jakieś pojęcie na temat serwerów, na temat elektroniki, większości rzeczy. Tak naprawdę też lutuję na co dzień. Lutuję, więc też mam jakieś pojęcie na temat łączenia kabli. Oj, zobaczymy. Może się uda na siłę zrobić to. Co się nie powiodło. Nie wiem, lekarz w ogóle ma. Aha, ma chirurga.
Patients should enjoy their visit. It may be their last.
No, teraz się udało.
Now for the technology report with me, Alan Dongle. Good news for people with shock horror. A local hospital has just invented a discharger, which is sure to make patients feel more grounded.
Kości. Kości.
Maintenance announcement.
No, szczerze, o czym tu jeszcze porozmawiać?
Bins will become full.
No, oprócz tego, że zajmuję się takimi rzeczami, naprawiam większość rzeczy. Przyjmuję zlecenia też, więc też dlatego nie ma odcinków, bo mam po prostu, można powiedzieć, taką swoją pracę. No i klasa.
Maintenance needed in staff room.
Obiekty, ławeczka. Co tam znowu nie wyszło? No, gościowi się postanowił opadnąć. Ten już widzę, że będzie trzeba ogarnąć malarza akrobatę. Pomieszczenia. Pomieszczenia, a mowa o tym.
Doctor wanted in research.
No i wracamy po zajebistym cięciu. No, porobiłem parę rzeczy. Dokładnie. Krzesełka by tu działało. Czy tam ławeczki. Jak zwał, tak zwał. Wiadomo, o co chodzi, no nie? Ci już wyleczeni. Wiem, co będę chciał zrobić. O, no i klasa. Dobra, nie obiekty, pomieszczenia. I by mnie interesowało pomieszczenie marketingowe. Pomieszczenie marketingowe, iż z takiego powodu, że potrzebuję jednej rzeczy.
New from Bungle.
Tak po przemyśleniu.
Pocket watches are a thing of the past. Now is the time for Rocket Watches.
Aha, no to ma daleko się zresztą.
Bungle Rocket Watches fly around your head so you can always tell the Buy a Bungle Rocket Watch today and watch time fly.
Jej, jestem na minusie. Dobra.
More 2 Point, more often. This is 2 Point Radio.
Szybko to sobie odbudować. Nie teraz. Czy zamienisz w duszka?
Maintenance announcement. Toilets need routine servicing.
Nie. Ten do chromowania ma iść. Wiecie, że wam zimno tu.
Doctor required in research.
O, i git. Tu ich za dużo znowu. Tu. Niewielka kampania. Może być na 3 miesiące. O. Dobra. Ten też wyleczony. Wylecz pacjentów w chirurgii. No, tylko powiedzcie mi jak. Mogę coś takiego zrobić w ogóle, czy? Ten bliski wyrównania. W ogóle to jest porąbane w tej grze, iż z takiego powodu, że... No właśnie. Oni potrafią cały miesiąc przesiedzieć w szpitalu. Teraz tak w ogóle do mnie doszło.
Turtlehead patients on the way.
A ceny. Nie mam tu za bardzo jak.
Bungle Kids is full of wonderful entertainment for all ages, but also lessons for all ages.
Jeszcze jeden chrom.
I believe the word is parable. Hey, that's fun to say. Parable. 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 What I've learned today is that it's fun to say parable. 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 Parable.
Już? Radio skończyłeś? 32 tysiące na minusie.
Maintenance announcement. Bins will become full.
Niedobrze. Tylko powiedz mi, gdzie ja ci go mam wcisnąć? Chyba, że to pomieszczenie ci tu gdzieś wcisnę. Oj, nawet mnie na drzwi nie stać.
Treatment has failed.
Zajebiście.
I'm sorry to say a patient is dead.
Tam raczej, że będzie zimno.
Maintenance announcement. Plants need water.
Czekaj, leczenie się tu nie powiodło, a żółwie dalej. A żółw mu nie wrócił.
Assistant to marketing.
No bo ja nie będę robił specjalnie jednego odcinka, żeby wyleczyć 15 tych. Ale chyba niestety będę musiał tak zrobić. No nic, dobra. Komentujcie, subskrybujcie. Ja byłem Avarion i zapraszam was do następnego, ostatniego odcinka, tak myślę, bo już uda nam się skończyć nareszcie ten szpital. Na razie, cześć.